Paweł, to twój pierwszy mecz w pasiastych barwach po kilku latach. E, Jakie to jest uczucie wrócić do klubu, gdzie spędziło się tyle fajnych chwil?
No na pewno y, <laughs> po, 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 po okrzykach, po, po owacji od, od kibiców jest to... Nie spodziewałem się, na pewno to się tego nie spodziewałem i, i bardzo mi miło, dziękuję z tego miejsca kibicom za, za takie przywitanie i, i, i mam nadzieję, że odpłacę się dobrą grą.
Nie da się ukryć, że dzisiejszy mecz był waszym majstersztykiem, zwłaszcza w ofensywie. E, Jak oceniłbyś dzisiejsze spotkanie z twojej perspektywy?
No na pewno zaczęło się dla nas bardzo fajnie. E, oczywiście pierwsze minuty toczyły się na naszej połowie, natomiast e, bez większego zagrożenia i super. Na jeden zero bramka Konoplianki, później poprawiliśmy na dwa zero. E, w drugiej połowie od razu, od razu udało się strzelić na trzy, tak naprawdę to już mecz był zamknięty, no i później wszedłem. Fajnie, dziękuję trenerowi, że, że dał mi się przywitać z kibicami, z publicznością i, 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 i oby tak dalej.
E, Czy ten mecz twoim zdaniem może być kluczowym w kwestii powrotu ekipy Cracovii na zwycięską ścieżkę już na stałe?
No na pewno, patrząc na, na poprzeczkę ze, ze, ze strony Rakowa, no to z takim, ciężko sobie dopisać od razu przed meczem trzy punkty z takim, z takim przeciwnikiem, z takim rywalem, także na pewno e, jeśli podtrzymamy takie zaangażowanie i determinację, organizację gry, tak jak dzisiaj, to jestem przekonany, że tutaj u siebie z naszymi kibicami będziemy w stanie wygrywać z każdym.
W przyszłym tygodniu spotkanie z Widzewem Łódź, te mecze zawsze elektryzowały kibiców. E, Czego możemy się po was spodziewać e, podczas meczu na stadionie przy Alei Piłsudskiego?
No na pewno będzie ogrom walki, to jestem w stanie zagwarantować i, i mam nadzieję, że, że trzy punkty wrócą do Krakowa.